Dzień dobry, dzisiaj będziemy budować tory kolejowe. Na nich będą jeździły ciuchcie, będą zakręty, różne proste, różne skrzyżowania. Będzie całkiem dużo zabawy. Życzę Wam dobrego oglądania. Tutaj będzie taki zakręt do ciuchci, że będzie ciuchcia zjeżdżała. Góra z mostem i będziemy, tutaj będą słupy, zaraz, tylko że jeden muszę dać tam prosty, bo tutaj nie może być tak jakoś, tak od razu, bo to się nie połączy. Bo pierwszy musi być prosty i dopiero wtedy możemy zacząć. Może weźmiemy sobie taki krótki. Nie chcemy, żeby tutaj była taka dziura, żeby to nie przesuwało się ta ciuchcia, a więc użyjemy też takiego kafla. Trzeba to tu między wsadzić, żeby to jakoś zadziałało, bo inaczej tego nie da się zrobić. I teraz będziemy to robić. I tutaj, żeby to połączyć, potrzebny jest taki łącznik. I to tutaj trudno się wkłada, jeśli to są takie szpary, bo to się chwieje, to tutaj są już, tutaj nie można włożyć ręki, tam nie można czegoś tam, a tam nie można czegoś tam. To tutaj tak samo jest. I też czasem trudno to wchodzi do siebie. Tutaj chciałbym dodać taki rozłącznik, ale nie wiem, jak to połączyć z tym. Bo mamy mało takich mini zakrętków, ale możemy spróbować.
No mogą być też takie kreski na torach. Bo tak naprawdę to na takich torach jeżdżą samochody z tymi kreskami, prawda? Ale możemy przecież tego użyć. To nie jest przecież jakiś tam mini świat <laughs> prawdziwym. I teraz jeszcze tutaj dodamy znowu taki kształcik, żeby to też było tak samo. No, kurczę, skąd ja biorę? Tutaj dodamy też proste, akurat z innego koloru jest. No taki się wybrał, to niech będzie. Zakręt tu też będzie. No. Jeszcze to planuję, żeby to prowadziło tu, pod mostem. I tutaj będzie później jakiś budynek tutaj dołożę z tamtego pudła. Yes. Tylko teraz zajmiemy się tą ulicą. Teraz będą zakręty. I jeszcze te tory mogą być też. I mamy już przejazd kolejowy pod tym. I tutaj będzie takie. Muszę tutaj coś podłożyć pod to. Może być ten mini tor, bo on mi się do niczego nie przyda na pewno. No ale to też jest tragedyjne, a więc to też może być. To i tak będzie zjeżdżać z tej góry i będzie zakręt. Potrzebuję ich dużo tu, żeby to zrobić. Kurczę. No dobra, może być tak. A może nie. To może być tak. Skręcamy. Skrzyżowanie. I zrobimy jeszcze. Mogą być też takie jakieś szpary wokół. Taki jakiś tunel przezroczysty. Dalej proste też. Możemy zamienić zakręt na prosty.
I zaraz będziemy tutaj złączymy to ze sobą. Kurczę, zabrakło mi tego. Jeden mi starczy. Jest ciuchcia, będzie jeździć, ona jest elektryczna. Później będziemy co jeden wagon dodawać do niej i zobaczymy, jak ona będzie sobie radzić po tym torze. Dobra, ja puszczam ją. To co? Odtąd zaczynamy. Ciekawe, którą... Zobaczymy, którą drogę wybierze. No, okej. O! Zawaliła się, no wykoleiła się przez te. Może też być źle postawione czasem. I tutaj były szlabany kiedyś, ale nie, no mój brat je urwał. Ciekawe, którą teraz wybierze. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Jak przejedzie do końca, to będziemy dodawać o wagon. No znowu się wykolei, ale teraz możemy pewnie wziąć ten tor. I gdy dojedzie tutaj, to dodajemy wagon. Dobra. To który wagon dodajemy? Może ten. Bo ten, gdy kręcą się koła, to też w środku to się kręci. Dobra. To puszczamy? Puszczamy. Ciuchcia ma nie jechać tu. Tu, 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 tu. Ciuch, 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 ciuch,
Yes!
ciuch, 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 ciuch.
Tup, tup. O, no, zablokowała się też czasem tutaj. Się blokuje, no nawet często. No i słup trzeba poprawić. Teraz mam wybrać drogę tą. Nie. O! Tutaj czasami się nie wpycha tor. Do widzenia. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie za subskrybowanie mojego kanału. Dajcie lajka i wciśnijcie dzwonek. Zasubskrybujcie mój kanał. Napiszcie w komentarzach, co to wam się podobało. Do zobaczenia.